Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami 15. materiał z gry Kingdom Rush Origins, dokładnie tak. Jest to, moi drodzy, ostatni materiał fabularny w tej grze, ponieważ dzisiaj sobie sfiniszujemy całą kampanię fabularną, ponieważ przed nami czwarty tutaj etap trzeciej krainy, Shrine of Elynie. No jest to po prostu finałowy etap trzeciej krainy. Prawdopodobnie zmierzymy się, nie wiem, może tutaj z tym pająkiem, który cały czas nas nawiedzał w tych poprzednich etapach. Oczywiście nie jest to koniec serii, bo tak jak już mówiłem, tu się odblokują dodatkowe levele, tu chyba dwa się odblokowują, z tego co wiem, tu też dwa i tu trzy. No i wtedy dopiero zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli jesteście nowi i wam się podoba, zapraszam was do subskrypcji kanału. Moim aktualnym marzeniem na ten rok jest przebicie progu 1000 subskrypcji. No i jeżeli macie jakieś porady, propozycje, pomysły, pytania, no to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy na dole. <clears throat> No i jak jesteście wspierającymi, no to macie dostęp do specjalnego serwera Discord dla wspierających i z tego co widzę, odblokowały mi się wszyscy bohaterowie i no nie spodziewałem się, że mi się teraz odblokują, czyli wychodzi na to, że... Czekajcie, ile ja poziomu ukończyłem? Tu był 11, 12, 13, czyli na 15, to jest 15, tak? 15, no widzicie. Czyli już mamy dostęp do wszystkich bohaterów, a nie po ukończeniu tego levela. No to ciekawie wam powiem. Tylko którym bohaterem byśmy mogli sobie zagrać w tym finałowym etapie? To jest dobre pytanie. Czy lecimy po kolei? Vez'nan? <laughs> Kurczę, nie wiem, polecaliście mi Wilbura i Feniksa. Feniks albo Wilbur. Przyzywa 4 drony, albo tutaj... Kurczę, tym Wilburem bym zagrał, bo mnie ciekawi. Wybuchowa postać. Pamiętam w Vengeance dużo grałem Traminem, też taki wybuchowy, też podobny trochę do Wilbura, tak z umiejętności, więc no tutaj myślę, że ten Wilbur by mnie zainteresował. Tą jego umiejętność myślę, że na maksa ulepszę, bo znowu widzę, że coś przyzywa, a jak wiecie, ja lubię umiejętności, które coś przyzywają. Increase, ok, movement speed. Co on tu ma? Wysyła jakieś rakiety. Wysyła jakiś box z bombami. No nie wiem, możemy tak to poulepszać. No i oczywiście w upgrade'ach nic nie mamy. Lecimy, moi drodzy, na ten finałowy poziom. A resztę postaci sobie przetestujemy w tych dodatkowych etapach. Tak, tutaj mam jakąś fabułę, która mnie zbytnio nie interesuje. A, to jest przecież ten. On nie był w jakiejś grze jeszcze od serii Ironhide? On nie był na przykład w Vengeance? Kurczę, on chyba był tam jako przeciwnik. Tak mi się wydaje przynajmniej. On nie był w tych etapach krasnoludzkich?
Przecież on na 100% tam był. Tak poznaję. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu. W sumie Vengeance będziemy przechodzić, to tam się zorientujemy, czy faktycznie tak było. Tu widzę coś mamy, tu mi się jakaś rzecz odblokowała. Wiecie, te słuchawki zdejmę, nie wiem po co ja słuchawki założyłem. Aha, bo nagrywałem wcześniej Dying Lighta, którego końcem końców nie będę kontynuował na kanale, bo się okazało, że zarówno jak i Far Cry New Dawn, to Dying Light też mi mocno crashuje, coś mi się ze sprzętem dzieje, więc Dying Lighta prawdopodobnie kolejny odcinek za pół roku dopiero zobaczycie, jak to było teraz z odcinkiem 16 czy tam 15. No, ale teraz przed nami jest fabularny, ostateczny etap tutaj w Kingdom Rush Origins. Nie spodziewałem się, że tak szybko tą grę ukończę od startu i na kanale. No minęło dosłownie 7 dni, odkąd ją zacząłem. I już jestem na finalnym etapie. No, wrzucam filmy co dwa odcinki dziennie, więc no jest progres, wam powiem. Tu Sword Spider idzie. Aha, czyli oni sobie tutaj będą wchodzić. To jest akurat fajne, że ten bohater lata, więc mogę go przemieścić tutaj wszędzie praktycznie. Myślę, że możemy go nawet tutaj postawić. I co, oni będą, nie wiem, przechodzić tutaj, gdzieś tędy? Widzę, że dwie drogi są. No dobra, baraki tutaj są też. Nie bez powodu są tutaj te baraki, jak już dobrze wiemy. I się tak zastanawiam teraz, jak byśmy mogli to zrobić. Ostatni poziom z tej krainy na myślenie. <laughs> O kurde. No wam powiem, że nie wiem, jakbyśmy mogli to zrobić. Kurczę, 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 kurczę. No tutaj myślę, że baraki postawię, bo już widzę, że tutaj idealnie. Najpierw rozmyślmy, gdzie postawimy baraki. No baraki możemy nawet tu postawić. W tym miejscu. Niech oni sobie stoją w tym miejscu. Nie! Albo w sumie możemy go tutaj postawić. Tutaj myślę, że postawimy łucznika, a to dlatego, że on będzie miał naprawdę duży zasięg, jeśli o to chodzi. Możemy mu jeszcze tą umiejętność wykupić. No i nie wiem, zobaczmy jak to będzie. To prawdopodobnie jest najgłupsza strategia, jaką aktualnie wymyśliłem, ale zobaczymy. Jak wiemy, nadzieja matką głupich.
Welcome to the danger zone!
Dobra, co on tu robi? Przyzywa coś, czekajcie, co to robi? Aha, takie drony atakują, dobra. No ale damage'a to one jakoś super dużo nie robią, czy oni biją magicznymi obrażeniami, czy co? Dobra, wysyłamy kolejnego tam. I teraz tak, tu mamy... Dobra. Tutaj wydaje mi się, że najlepiej będzie druida postawić, a gdyż ponieważ jak zrespimy sobie tu niedźwiadki, to on będzie tutaj obrażeniami magicznymi bił, więc będzie git. O Jezu, tam mi przychodzą. Najgorzej. To mi się nie podoba. Dobra, tu oczywiście wpuszczę Thunderbolty. Tu myślę, że przestawimy sobie tych moich koleżków tutaj. Nie wiem, co oni robią. Ulepszyłem ich, nie wiem, co oni robią. Dobra, ten tu jest odporny na magię, no to nie wiem, łucznika możemy tu spróbować postawić.
Tylko widzę, że oj, oj, to się źle skończy ten poziom. Już widzę, że ten poziom się źle skończy. Aj. Kurde. Że nie będzie aż tak źle, ale widzę, że będzie tutaj lekki problem. Waj. O, udało się ich zabić. Tylko jeden przeszedł, dobra. No tak jak mówiłem, to jest prawdopodobnie najgłupsza strategia, ale no, to jest ostatni poziom i pozwolę sobie tutaj improwizować. Mówiliście, że jak kliknę 5 razy na niego, to coś mi... Aha. Aha, czyli ja mogę na niego klikać, ale ktoś mi tam powiedział, że dostanę jakieś osiągnięcie za klikanie na niego. No spoko. Tutaj to ulepszę na maksa, żeby on miał lepszą tutaj szansę. No i co wam powiem? Czekajcie, tu myślę, że możemy sobie ulepszyć, myślę, że baraki. Też by można było tak zrobić. Niech oni tu blokują, a tu postawimy znowu tego. Bo magik tak czy siak tutaj jest. Dobra, postawmy tu bohatera. No i lecimy z kolejną falą.
I'm with Mana.
No mantis has this power. <laughs> Kurde, mogłem tu postawić faktycznie. Tu mogłem maga w sumie postawić, bo tu nie ma żadnego maga.
I'll be your eyes in the sky!
Oho. Wezwałem 1200 1,1 gigawatów przy 1000 ten. O, szybko go zabili nawet. Aha. Headshot tutaj trafił. No dobra. Tutaj będzie maga najlepiej postawić. Te niedźwiedzie najlepiej by było tu postawić, bo tu... Albo zrobimy tak, o. Tak będzie dobrze. Oho. Oho. No jeszcze czego? Jeszcze czego? Się nie zgadzam. Wow! Zbufowało mi wieżę. Nice. Czyli teraz to trochę inaczej działa. Albo to się losuje jakoś, nie wiem. Nie mam pojęcia, szczerze. O, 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 o. Nie, nie mam żadnego osiągnięcia. Co wy tam pisaliście? Jakieś osiągnięcie It's a trap. Prevent me... O! <laughs> No i tak to właśnie wygląda. Moja uwaga, nie? Moja uwaga. Czekajcie, co to było? Prevent Mactans from webbing at least 8 towers.
Może nie doczytałem czegoś w komentarzu, <laughs> nieważne. Zrobimy sobie to osiągnięcie kiedy indziej albo na jakimś live'ie. Mówię wam, ta kraina jest strasznie chaotyczna i nie nadążam za tym, co się tu dzieje. To jest jedna z najbardziej chaotycznych krain, jakie miałem do czynienia w Kingdom Rushu. True story.
Clear your mind.
Jest, udało się go pokonać. Dobra. Idzie, jako tako sobie idzie ten poziom. Wow.
Clear your mind.
A, widzę, że te boty atakują na całą mapę. Zajebiście. To zajebiste to jest, kurczę.
Quake.
No, dobra. Jakoś sobie dajemy radę. On znowu on. Zaatakowany. Aha, czyli prawdopodobnie 8 razy muszę to zrobić, tak mi się wydaje w tym osiągnięciu. Cokolwiek to robił, ulepszyłem to na maksa.
Hunting season begins.
Dobra, kolejny raz, udało się.
Clear your mind.
No tak, biorąc Wilbusa nie mam tego instakilla tutaj. Zapomniałem kompletnie o tym. No i mi przeszedł jeden. O, trudno się mówi. No trudno się mówi. Życie.
By the light of the moon. Honor to serve.
No dobrze. O, poraziło go, nice. Dobra, 10. fala. No nie wiem, może 3 gwiazdki będą, bo tu wiecie, zwykle w tych pierwszych Kingdom Rushach było tak, że 17 to jeszcze były 3 gwiazdki. 16 to było dopiero. No. Ale może będzie odwrotnie, zobaczymy. Najważniejsze to tutaj ulepszyć spanie na maksa.
Like a rolling stone.
O Jezu, dużo ich.
Into the wild.
Okej. Dobra, kolejny niedźwiadek.
To the vanguard! Onward!
Dobra, 12. fala. Jakoś to idzie, wam powiem. O, kolejny. No i zrobił mi tu jakieś pajęczyny. Skubaniec, no. Do widzenia panu.
Song of Times like a fiction. Seek and destroy. Seek and destroy.
I'm like an destroy.
Prawdopodobnie źle przeczytałem komentarz. Spokojnie, ja ten komentarz jeszcze przebadam. Nie piszcie mi o tym pod tym filmem, bo tak jak mówię, ja tę większość tych takich pierdółkowatych rzeczy ja będę na live'ach robił, nie będę się na nich skupiał pod tymi odcinkami, bo po prostu nie mam głowy do tego, serio. Jeszcze jeden na pewno live się pojawi. Trochę ich tu pobijałem. Wow. Wow, wow, wow. Już. A, no to już nie będzie. Nie, zabili go. Zabili ich, zajebiście. No i super. Wow. Kurwica. Co tu się dzieje? Wiecie, nie udało mu się przejść. 2600 kasy. Dobra, tu ulepszam tego. Ulepszam to. Ulepszam, nie wiem, to, żeby wiecie, każda ta towerka miała po jeden po prostu ulepszenie, bo wydaje mi się, że każde ulepszenie dla każdej towerki aktywuje się dopiero jak raz to ulepszę, nie? Czyli nam możecie też napisać w komentarzu, czy faktycznie to tak działa, czy dobrze. Dobrze tutaj kminie. Ale coraz więcej tych pająków jest, to mi się nie podoba strasznie. 15 fala. Nie używam nawet tego lightninga, zostawię sobie go na później.
Oho. No jeszcze czego.
By the light of the moon!
Dobra, czy co, teraz będzie boss wychodził? I to ten pająk, czy to ten mag? A to nie przypadkiem z tym magiem walczyliśmy w tej grzybiastej krainie? Aha, oni się kłócą o to. Czyje to jest, czyje to, aha. <laughs> Kłócili się o to, kto wygra i wyszło. No, widzicie, mag i pająk w jednym. Będzie się teleportował, niemożliwe jest to, że on ma taką krótką tą trasę. Dobra, bufa ta towerka dostała, odporność na magię, ale to tam... To jest nieważne. Dobra, ty Wilbur, co ty tam robisz? Kurna. Dobra. O Jezu. No jeszcze tutaj, ta? No spoko. No no. Ty, zmroziło mi umiejętność. No nie, tak się nie będziemy bawić, koleżanko. A no napada już, nie? Gdzie ją teraz wyniesie? Tutaj. No dobra. O Jezu, zabiła mi wieżę. Czy to ja sobie wieżę sprzedałem, kurwa, teraz?
The hunting season begins. Trust our aim.
Tak się nie będziemy bawić, kurwa.
Pada, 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 pada. Jest! Udało się! Wow! Wow! Jezu i kurna. Udało się. Udało się! Tak, we won! No i moi drodzy, mamy napisy końcowe. Kurde, jest 7 dni od startu tej serii i już ją skończyłem. Ja pierdzielę, nie? Znaczy serii, no fabułę skończyłem, nie? Click here to skip, please don't. Aha, czyli co, nie skipować? Ale co, będzie jakaś jeszcze scenka? Mam tego nie robić. No dobra. No wiadomo, nie będę tutaj wykładał opinii, bo jeszcze mamy dodatkowe levele, nie? No właśnie, widzicie, scenka zawsze jest. Na pewno. <laughs> Ta. Wszyscy mine, mine, moje, moje. No widzicie, na dwie gwiazdki, czyli jednak potrzebowałem tych 18 żyć. No, moi drodzy, odblokowały się kolejne levele, czyli będą kolejne odcinki. Rosa sobie ulepszyliśmy. Lećmy porówno. No i co, mamy 7 etapów, moi drodzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 bohaterów do testowania. Więc co? W kolejnym odcinku zagramy sobie, no nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jakiego bohatera na następny level sobie wybierzemy. No i co, chyba sobie polecimy najpierw od Galadrian's Wall, nie? Później sobie tutaj, bo wiecie, kolejnościowo one wychodziły tak, później doszedł ten, później doszedł ten. Więc sobie chyba tak, chronologicznie przejdziemy. No jeszcze upgrade'y są. No spoko. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie komentarze. I moi drodzy, no jeszcze opinii nie wykładam, pomimo tego, że były napisy, to jednak serię skończę dopiero jak przejdziemy wszystkie poziomy, jakie tu są dostępne. No. I to tyle ode mnie. Cześć, cześć!